Ada czyta bajki. Autorka Adriana Żur. Kuferek Rozalki. Coraz bliżej święta. Mały płatek śniegu spadł dziś na Rozalki rękawiczkę. Jego krawędzie były idealne. Najcenniejsza kryształowa konstrukcja. Taka piękna i delikatna. Istnieje tylko chwilę. Te kilka sekund wystarczy jednak, by zdążyć się tym płatkiem zachwycić. Dziadek Mróz postarał się bardzo w swoim zimowym artyzmie. Lodowy staruszek nie spał chyba całą noc, ponieważ dziś Rozalka na oknach w swoim pokoju miała wymalowaną cudowną zimową łąkę. Kwiaty, pióropusze, oszronione gwiazdki i liście. Ten widok był niezwykły, zagadkowy i piękny. W ogóle zima jest piękna. Dzieci bardzo lubią zimę. Zima również lubi dzieci najbardziej na świecie. Rozalka uwielbia zimowe wieczory i popołudniowe polegiwanie pod kocem. Czuje się wtedy miło i bezpiecznie. W tej chwili jest właśnie wieczór. Mamusia wspominała, że niedługo trzeba wspiąć się na strych i poszukać kartonów z ozdobami i lampkami. Sprawdzić ich stan, przygotować je i odkurzyć. Przygotować na co? Oczywiście na najpiękniejszą, strojną pannę zieloną, czyli choinkę. W sklepach już zaczynają kusić co jedne to piękniejsze bańki, czy jak kto woli bombki, łańcuchy, stroiki. Rozalka nie może się doczekać świąt, wigilijnych potraw, choinki i prezentów.
Uwielbia pierogi swojej ukochanej babci Zosi. Babcia Zosia to mama tatusia Rozalki. Na pierwszy dzień świąt ciocia Asia wpada z gromadką kuzynów Rozalki i przynosi pyszną rybę. Dorośli chwalą za stołem również najlepsze gołąbki wujka Romka. Numerem jeden jest jednak staropolski piernik mamusi. Tak w ogóle to cały dom pachnie dziś przyprawą do piernika. I to bynajmniej nie przez aromat pieczonego wigilijnego ciasta. Na to jeszcze przyjdzie pora. Miodek, piesek Rozalki, dorwał się do zakupów nieopatrznie pozostawionych w korytarzu. Wyjadł połowę paczki kabanosów i przy okazji pogryzł opakowanie z przyprawą piernikową. Rozalka i mama miały sporo pracy z odkurzaniem i zmywaniem. W sumie to miodek zapewnił przyjemny korzenny aromat dywanom i podłodze. Można mu wybaczyć to jego pozakupowe szaleństwo. Rozalka ogląda telewizję. Wymęczyły ją dziś korki z matmy, zajęcia z logopedą i zjeżdżanie na jabłuszku z górki koło domu. To ostatnie było pozytywnym zmęczeniem. To znaczy, że jej się podobało. Wróciła domoczona, ale szczęśliwa. Dzieciom nie straszne przymrozki, kiedy jest zabawa. Nic nie szkodzą przemarznięte bordowe, jak dojrzałe malinki policzki i nosy. Dzieci potrafią zapomnieć, że im zimno, kiedy jest tyle atrakcji w tym zimowym czasie. Narty, sanki, łyżwy. Górka nie może również czekać zbyt długo. Trzeba z niej pozjeżdżać. Przecież śnieg jest tylko na chwilę. I dzieckiem przecież nie jest się wiecznie. Zima zaprasza dzieci do wspaniałego świata. Pierwszy śnieg co roku zaskakuje. Najbardziej oczywiście drogowców, jak mówi tatuś. Rozalka uważa jednak, że pierwszy śnieg jest po prostu najlepszy, bo jest pierwszy.
Babcia opowiadała, że to anioły strzepują ze skrzydeł ten biały puch. Ciekawe, kiedy mama zniesie wreszcie te pudła ze strychu. Są w nich takie cudne cacuszka. Rozalka uwielbia swoje szklane, zimowe kule ze śniegiem. Ma ich całą kolekcję. W jednej stoi dumnie dziadek do orzechów, w kolejnej piernikowy domek, w jeszcze innej miś trzymający malutki prezencik, a za nim Mikołaj uśmiechnięty, brodaty, ulubiony święty dzieci. Rozalka była kiedyś w takiej śnieżnej kuli. Naprawdę. Pewnego zimowego wieczoru, dawno temu, miała wtedy chyba z pięć lat, razem z mamą i tatą poszli na spacer. Ulice i chodniki przykryła gruba warstwa śniegu. Światło latarni odbijało się od tych iskrzących się pierzynek. Obok domu, na sporym placu, Rozalka i rodzice widzieli przepiękne, świetlne iluminacje, śnieżne forty i zamki. Iglo tak wysokie, że tatuś się w nim nawet zmieścił. Zaraz obok, na śniegu, widać było ślady aniołów. To pewnie dzieci je zrobiły. A może właśnie tu wylądował z nieba jakiś anioł? Rozalka wierzy w anioły. Podczas spaceru zaczął padać gęsty śnieg. Płatki były ogromne i było ich tak dużo, że wszyscy przypominali bardziej bałwanki niż ludzi. Mamusia rozpoczęła śnieżną bitwę. Zaraz później żałowała swojej decyzji. Rozalka zawsze jest przecież w drużynie z tatą. Chociaż rodzinka poważnie zmarzła podczas wyprawy w głąb zimowej kuli, nie stało się nic strasznego. Po powrocie w domu czekała pyszna szarlotka, zimowa herbatka z cynamonem i cytryną oraz wspaniała, gorąca czekolada.
Miodek wskakuje na łóżko i wyrywa Rozalkę z jej zadumy. Piesek chce poleniuchować ze swoją ukochaną opiekunką. Rozalka głaszcze jego lśniącą sierść, przytula swojego ukochanego pupila, który dziś jest słodszy niż zwykle. Nic dziwnego, miód i piernik to przecież zgrane towarzystwo. Nasze życie może być bardzo ciekawe i pełne ekscytujących wydarzeń. Najfajniej, kiedy dzieje się jakieś wielkie wow, które nas zachwyca, rozwesela i czyni nasz los niezwykłym. Dzisiejsza opowieść o Rozalce to spokojna chwila zadumy i oczekiwania. Opowieść o tym, że na pewne rzeczy trzeba poczekać, a w tym czekaniu warto znaleźć coś, co nas ucieszy. Zimowe popołudnie przed telewizorem, koc, krzątająca się mama po domu. Rozalka to zwykła dziewczynka, taka jak ty. Czasami też się nudzi i marudzi, że nie ma co robić. Jest dzieckiem, więc ma dużo energii, ale bywa również zmęczona i znudzona. Spójrz jednak, że podczas swobodnego, wyciszającego popołudnia Rozalka jest szczęśliwa. Przypomniała sobie dzisiejsze wydarzenia. Zachwyciła się mrozem, śnieżynką i zimą. Nasze życie to wielokrotnie oczekiwanie na coś, co się wydarzy. W przypadku Rozalki to czas oczekiwania na najpiękniejszy okres roku, czyli święta Bożego Narodzenia. W każdym spokojnym dniu, który wydaje się najzwyklejszym dniem, może przydarzyć się coś dobrego, miłego dla nas. Z takich spokojnych dni rodzi się spokój w naszych sercach, poczucie równowagi i bezpieczeństwa. To dla dzieci, ale i dla dorosłych jest bardzo ważne. Zamknij oczy i zastanów się, co dziś było dla ciebie miłe i dobre i za co można polubić ten z pozoru szary, zwykły dzień.
Do kuferka Rozalki wkładam taką myśl. Ciepło rodzinnego domu otula nas na całe życie.